Czy wiesz o tym, że emocje wcale nie są po to, żeby je wyrażać? Emocje nie służą do wyrażania. One służą do tego, aby poinformować Ciebie o tym, jakie Twoje potrzeby są niezaspokojone. Nawet tak zwane dawanie upustu emocjom okazuje się w pewnym stopniu przereklamowane. Prosty przykład. Kiedy wracam do domu i w progu potykam się o porozrzucane buty albo o śmieci, które nie zostały wyrzucone, to naturalnie może pojawić się złość. Ale o czym ta złość mnie informuje? Czy ona informuje mnie o tym, że mam ochotę nakrzyczeć na swojego męża i mam ochotę nakrzyczeć na swoje dzieci? Nie. Moja złość informuje mnie o moich niezaspokojonych potrzebach, które stoją za tym uczuciem. No bo jeśli teraz zareaguję impulsywnie i wyskoczę właśnie z tą moją pierwotną złością i się wyzłoszczę, nakrzyczę, powiem, w ogóle o mnie nie myślicie, macie gdzieś to, o co prosiłam, to jedynie daję upust energii, która stoi skumulowana za tą złością. Czy to coś zmienia? Czy to coś wnosi? No nie. Być może tylko poczuję jakąś ulgę w swoim ciele, ale te buty są dalej porozwalane, śmieci są dalej niewyniesione, a ja czuję się jeszcze gorzej niż czułam się przedtem. Tym, co całkowicie zmieniło moje postrzeganie swoich uczuć, było właśnie docieranie do swoich potrzeb. Bo teraz jeśli zastanowię się, co za potrzeby stoją za wyrzuceniem śmieci, utrzymaniem porządku w przedpokoju, to to mogą być całkowicie różne potrzeby. Czy chodzi mi o porządek? Zatem może powinnam wziąć i posprzątać. Ale chyba nie. Być może chodzi mi o dotrzymywanie umów, o partnerstwo, o poczucie wspólnoty, współdziałania. Jedna sytuacja, jedna emocja, a tak bardzo wiele różnych potrzeb, które mogą za nią stać. Dlatego jeśli wcześniej, do tej pory nie zastanawiałeś się nad tym, co za potrzeby kryją się za twoimi emocjami, to zachęcam cię do tego, aby spróbować przyjrzeć się im teraz. Bo w zależności od tego, jaka niezaspokojona potrzeba stoi za twoją emocją, to takie działania powinieneś czy powinnaś podjąć, aby z tymi emocjami prawidłowo sobie poradzić. To nie jest łatwe, jeśli mamy nawyk rozładowywania swoich emocji, ale zachęcam Was do robienia pauzy, zanim zareagujecie. Takiej przestrzeni na to, aby właśnie skontaktować się ze swoimi potrzebami. Tymczasem za zaspokojenie własnych potrzeb każdy odpowiedzialny jest sam.